Mannschaften heute kräftig bei dieser Bundesliga-Partie unterstützen wollen.
Halo, witamy serdecznie z Schüco Arena w Bielefeld, gdzie zostanie rozegrany dzisiejszy mecz.
Hier sind die Gäste von Hertha BSC.
Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bundesliga to sprawdzona marka, więc nikogo nie trzeba specjalnie namawiać na ten mecz.
Aufstellung von Arminia Bielefeld.
Arminia Bielefeld zmierzy się z Herthą Berlin.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Ekipa gospodarzy liczy dzisiaj na dobry wynik, ale nie będzie łatwo, bo w tym sezonie im tutaj wyraźnie nie idzie.
Wygrali zaledwie dwa razy w ostatnich 15 meczach u siebie. Naprawdę współczuję ich kibicom, bo przychodzą za każdym razem z nadzieją, a raz po raz spotyka ich zawód. No, chyba że dzisiaj nastąpi jakiś przełom.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Vielen Dank, wir legen los. Viel Spaß!
Proszę Państwa, pora na skład Herthy Berlin. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Niklas Stark. Belfodil. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Utrata piłki. Boyata. Stark. Belfodil. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Belfodil. Tak się powinno stopować ataki rywala. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Laursen. To musi być gol! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Niklas Stark. Jednak tracą teraz tę piłkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Robi się coraz groźniej. Jest tam trochę miejsca w szesnastce. Dogrywa na wolną pozycję. Ale jednak piłka w rękach bramkarza. To on doszedł do centry jako pierwszy. Twarde wejście, ale bez faulu. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
Für die kommenden Spiele gibt es natürlich diesen Blick auf der Geschäftsstelle und an allen bekannten Vorverkaufsstellen. Vielen Dank.
Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Dobrze, teraz znalazł partnera. Ha, piłka zostaje na placu gry. Może być ciekawie. Stark. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Belfodil. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Mija teraz bez kłopotu. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Próbuje teraz szczęścia. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona.
Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Udane teraz zagranie do środka. Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni trenerzy zachęcali do nieco odważniejszych ataków. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Przejmuje teraz spokojnie piłkę. A teraz będzie dobra okazja. Dalej jest ciekawie. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. Bojata. Okazja do dośrodkowania teraz. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. I doskonała okazja! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ponownie oglądamy teraz tę bramkę. Nawet ci, którzy zawsze lubią winić bramkarza, tym razem chyba nie będą mieli zastrzeżeń do jego postawy. Doskonale się zachował za pierwszym razem, dobrze wybronił, ale drugi strzał to było już za dużo.
No to mamy 1-0.
Die Nummer 8, Alessandro Schöpf.
Świetna interwencja, znowu są przy piłce.
Hertha może się dziś pochwalić bardzo dużym posiadaniem piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i cały czas pilnują korzystnego dla siebie rezultatu.
Twarde wejście, ale bez faulu. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii, może tutaj pociągnąć naprzód. I czy będzie gol? Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Spore tam było zamieszanie, bramka aż zadrżała, ale koniec końców bramkarz ma piłkę w rękach.
Było naprawdę niebezpiecznie. Po tym trafieniu w aluminium zagrożenie nie minęło. Teraz wreszcie można uspokoić grę.
Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki. Kibice w niepewności, jedna bramka przewagi nie daje marginesu na błąd. Do końca jeszcze 5 minut. Strata, przejmują rywale. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Okazja na gola, bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z 3 punktów.